Cześć, witam wszystkich serdecznie i zapraszam, no ciężko powiedzieć, do poradnika World of Tanks. Jak ja to kiedyś miałem przyjemność mówić i zapraszać, ale do mojego kolejnego filmiku po długim, długim czasie, jak już mi ktoś ostatnio wypomniał, 11 miesiącach nieobecności na YouTubach, stwierdziłem, że może znowu coś tam nakręcę, może coś tam zacznę wrzucać jeszcze raz. Nie wiem, co wy na to, czy jeszcze się ktoś został z ludzi, którzy mnie oglądali. Jeżeli tak, to bardzo się cieszę oczywiście, aczkolwiek widziałem, że filmy jako tako żyją własnym życiem i ktoś to w dalszym ciągu ogląda, co mnie bardzo cieszy. Dlatego może faktycznie warto wrócić do World of Tanks, może World of Warships. Siłą rzeczy chyba wrzucę jeszcze PlanetSide'a dwójkę kiedyś, którego gram. Jeżeli <laughs> ile będę jeszcze nagrywał. Chociaż, czemu nie? Mam trochę wolnego czasu teraz, także można troszeczkę poszaleć. Dobra, ale chciałbym zacząć moją długą nieobecność nowym czołgiem za ostatnią kampanię, operację Typhoon. Chyba Typhoon. Jest to Chieftain kośnik T95, czyli podwozie z T95, wieża z Chieftaina. Jednego z Chieftainów i jednego z T95. I jest jeszcze jeden T95 E2. Znaczy konkretnie T95, czyli T95 E2. W drzewku amerykańskim jest to czołg, nagroda za polecenie kogoś innego do gry, gdy ten ktoś nabije 10 tier, a po milion expa wspólnie trzeba nabić, znaczy w jednym plutonie razem, czy ileś tam, nie wiem dokładnie jakie tam są wymagania. Wiem, że na pewno jeżeli osoba polecana dobije 10 tier, to oboje dostajecie czołg. No i drugą, no i albo dycha, albo ileś tam expa już, no naprawdę nie wiem ile. No ale nieważne jak to tam działa w tym rekrutacji, ważne, że tutaj mamy czołg Chieftain T95, który jest dziwnie dobry. Oprócz tego, że armata jest totalnie brytyjska, więc podczas ruchu wieżą i czołgiem po prostu się słabo ustabilizowana jest.
To czołg jest super. Jako alternatywa dla FV4202. Myślę, że jest godnym przeciwnikiem, tudzież nawet lepszy, no i przede wszystkim ładniejszy, co jest chyba największą jego zaletą, że ten czołg jest po prostu ładny. I o czym zapomniałem wspomnieć, teraz ten czołg jest czołgiem specjalnym. Jeżeli ktoś go miał, jeżeli ktoś go teraz dostał, to teraz on nie zarabia, ale w 9.15 Wargaming obiecał, że naprawi swój błąd i ten czołg zacznie zarabiać, czyli będzie pojazdem premium, co mnie bardzo cieszy, bo fajna ósemka z dobrą armatą będzie się fajnie strzelał. Co do statystyk, może ominę, tak jak kiedyś to robiłem, ominę statystyki. Powiem może po prostu to, jakie mam odczucia odnośnie tego czołgu. Armata jest świetna, ale potrzebuje stabilizacji, więc zamiast wentylacji wsadziłem stabilizację. Widzi mało, bo tylko 380 metrów, z tym, że ja mam załogę z Centuriona Action X, więc no widzicie 4, 4, 4,5 skilla. Niecałe co prawda, no ale 4,5 skilla, więc już myślę, że jest ok. No i dosyłacz, przepraszam, no i teraz co tu jest? Rozeznanie w sytuacji i zwiat, do tego optyka 451 metrów i to już jest wystarczająco. Z lornetą, no nie lubię jeździć czołgiem średnim z lornetą, bo nie. Zwłaszcza jeżeli ma 380 bazowego, to trzeba mu poprawić to widzenie, jako że zwłaszcza ze względu na to, że jego rzuca w dychy, a tam czołgi mają 400 i jeżdżą z optykami, więc on cię zobaczy z optyką, a tylko dopiero z lornetą. Nie ma czasu czekać na lornetę. Co jeszcze? Sama armata, bo to też będzie was interesowało. 202 peny, 240 na goldzie i 240 DMG. Burzaki są biedne. Skupia dość szybko, celność ma dość dobrą, tylko stabilizacja jest słaba, jak już wspomniałem. Pancerz. W boki burzaki nie wchodzą. Ma 50 na boku, ale w to burzaki nie wchodzą, bo są gąsienice, jest tutaj blacha, a jak w to ktoś wceluje burzakiem, to znaczy, że to jest godny strzał, żeby wszedł. O, w plecy 25 śmiało walcie burzakami. Ale o ile Ruscy robili tak, że pancerz musiał być wszędzie, tak Amerykanie czy Wielka Brytania robili tak, że czołg jest twardy z przodu, bo przodem zwykle ustawiamy się do przeciwnika, prawda? Więc przód ma co prawda 85 pancerza tylko, ale ten kąt jest tutaj tak śliski, że tak powiem, że dinga bardzo, bardzo dużo strzałów. Do 170-180 peny dingnie bez problemu. Dolna płyta jest co prawda duża, ale ten czołg jest do hulldowna, więc jeżeli gramy nim dobrze, to dolnej płyty nie widać.
Wieża ma 250 i jest tak pokrzywiona, taka no, też niesamowicie śliska, że no, jest praktycznie niepenetrowalna. Problemem jest tylko czapa, która ma 50 i wchodzi w nią wszystko. Co do armaty jeszcze muszę dopowiedzieć, że ma 10 stopni depresji. To jest bardzo, bardzo dużo. Jak ja kiedyś zwykłem, walimy od razu randoma, żeby pokazać, jak ten czołg jeździ. Z mobilnością to jest słabszy od FV4202, minimalnie. Za to prędkość maksymalną ma lepszą, więc czyni go takim no, ogólnie lepszym jako med, mi się wydaje. No i sam fakt, że ma te 10 stopni depresji i dość dobry refire armaty, to czyni go naprawdę bardzo, bardzo fajnym czołgiem, ale jednak chyba wsparcia, wiecie. Nie bardzo daje się tym coś objeżdżać, bo no, niby 40 jedzie, ale rozpędzanie się ma takie średnio dobre. Zobaczymy, czy nas tu nikt nie zablokuje. Pojedziemy na środek. Niby ruszył szybciej od FV, ale niewiele. Tylko jedna różnica jest taka, że my już mamy 35 i się jeszcze rozpędzimy, no a FV już. Hejo! Nie ma tu za bardzo miejscówek, żeby dawać hull downy. Jadą tutaj? Jadą. I za 7 sekund następny strzał. 7 sekund to jest naprawdę bardzo, bardzo szybki rate of fire. A co to? A, no dobra, strzeliłem do fałki. No nawet lepiej. Szkoda, że T49 to będzie kampić lightem. Pojechał, dobra. <laughs> Wystarczyło się upomnieć o miejsce chyba. Jakby mnie teraz koledzy ładnie wypuścili, to bym mógł jeszcze ładniej tu z tej dziury kogoś strzelić. Jest arta, więc boję się bardzo. Ale ze stabilizacją ten czołg jest naprawdę bardzo, bardzo łatwy w obsłudze. Jadę tam na górkę, żeby bronić kapa. Z tą deprechą będzie naprawdę łatwo i przyjemnie tutaj strzelać z tej górki. Mówię, super jest to, że on jeździ, że czuć to, że on nie ma jakiegoś ograniczenia rodzicielskiego jak FV 35 i nara, i po prostu ile byśmy nie próbowali, tak nie pojedziemy szybciej. Poczekamy jeszcze na artę. O, co? Chciałem cofnąć, ale budynek, no. No pech. Pech, ziomeczku, pech.
Kolega tym T49 nas tu chyba nie wpuści. Ale to nie problem. 200 peny na swoim tierze w zupełności wystarczy. Nie ma tutaj co. O proszę, jaka debrecha. No, jeszcze jedna arta, zapomniałem o niej. Proszę, jak ładnie proto dingnęło. Co dingnęło? Górna płyta. 270 peny. No nie miał szans, jeszcze byliśmy wyżej. Ja boję się teraz tej arty już, bo on chce mnie. Tam gościu zginął. Tego Isa trzeba dobić. Jak Tigur to nie będzie miał strzała. Jaka deprecha, no ojejku. Minus 500 stopni, stojąc minimalnie do dołu. Uuu, no ale to już moja wina, nie armaty. No, ding od dachu, ludzie. Ech. Dobra, boję się arty. Ten czołg jest z góry naprawdę mięciutki. To w sumie jestem zdziwiony, że poprzedni strzał od arty nie wszedł z przebiciem. Ale no nie wszedł, to nie wszedł, to lepiej. O, widzę, że druga arta też tam ostro. Ostro schowana. No da. Odbiłem się od taran. Odbiłem się od arty. Szkoda, że do mnie nie chcą za bardzo strzelać. No, olali tą artę. Zaraz komuś wrzuci jeszcze. Będą wszyscy zdziwieni skąd arta. No te. O, a kuku. <laughs> Tak się kończy porzucenie arty, gdy już raz była spotnięta. Wszyscy myślą, że już jest po arcie, no bo tak, no, zwykle jak ktoś jedzie po artę, to ją zabije. Więc wot bawi i uczy i pamiętajcie, że jak coś jedzie po artę, to trzeba się upewnić, czy ją zabiła, bo można się strasznie smutno oszukać. No dobra, snajpa z górki na arty.
Ach, ten rage na czacie. Dobra, mam nadzieję, że jakoś wybaczycie mi to, że lamię strasznie w mojej gadce, ale już jakiś czas nic nie nagrywałem, więc moglibyście mi wybaczyć. 17 strzałów, 16 trafionych i 14 przebić, z czego jeden to był link od Jagdtigura, od dachu. Nietrafiony to był po prostu z mojej winy, bo zaryłem w ziemię. Armata jako taka, no nie zawodzi. To była bitwa tylko w dziewiątkach, więc w przód Jagdtigera też nie strzelałem. Jeżeli tak by było, to albo dolna płyta, albo gold. Chociaż gold by chyba nawet nie pomógł, więc dolna płyta. ISA 8 w górną płytę też by było ciężko przebić, zwłaszcza, znaczy przepraszam, tę dziesiątkę. Dla mnie to zawsze będzie IS 8. Cóż tu jeszcze? 320 odbitego, tylko jeden strzał, ponieważ więcej do mnie nie strzelali. Niestety. Mało spota, no bo mała mapa, każdy sobie sam widział. 20 tysięcy zarobione, 8 byłoby bez premki. Jeżeli ten czołg zrobiłby się czołgiem premium, to myślę, że śmiało to by można było wpisać 60 i 30. Dobra, piękny garaż każe mi oglądać czołgi od tyłu. Zboczenie. Dobra, to tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie mojego marudzenia po raz kolejny. Mam nadzieję, że dostanę jakąś łapkę w górę i zachęcicie mnie do nakręcania kolejnych odcinków. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.